Witam Państwa, nazywam się Apolonia i tematem mojej prezentacji chciałabym zwrócić uwagę na stan psychiczny młodych osób. Z badań przeprowadzonych 6 kwietnia 2022 roku wynika, że stan psychiczny i emocjonalny dzieci w okresie pandemii uległ pogorszeniu. Przyznało tak 80% badanych, 78% respondentów. Zauważyło wzrost zgłoszeń i prośb o interwencję i pomoc kierowaną do psychologów i pedagogów. Moją propozycją na poprawienie stanu psychicznego młodych ludzi jest prowadzenie luźnych lekcji. Co mam na myśli przez ten sposób? Taka lekcja obejmowałaby jedną godzinę, na przykład godzinę wychowawczą. Polegałaby na rozmowie na forum klasy na temat naszych emocji i tego, jak się czujemy. Co chciałabym przez to osiągnąć? Zrozumienie, że gorszy okres mija, poprawienie atmosfery panującej w grupie, zrozumienie siebie i rówieśników, utwierdzenie się w przekonaniu, że nie tylko my odczuwamy takie emocje. Kwarantanna odbiła się bardzo negatywnie na psychice ludzi, szczególnie na psychice młodych osób, które powinny spędzać czas na zewnątrz, rozwijać się aktywnie i spędzać czas z rówieśnikami. Wawer ma wiele lasów, restauracji, ścieżek rowerowych i plażę romantyczną. Dlatego raz w czas starajmy się wychodzić po pracy czy szkole, chociażby na spacer dla oczyszczenia organizmu. Ważną rolę w rozwoju dziecka wpływa atmosfera w rodzinie. Rodzina powinna być wsparciem, ostoją ciepła i godna zaufania. Powinniśmy reagować, kiedy stan któregoś z jej członków zaczyna widocznie się pogarszać. Powinniśmy rozmawiać i spędzać razem czas. Chciałabym również zwrócić uwagę na niesamowicie drastyczne dane zebrane na przestrzeni ostatnich lat przez policję. Ogólna liczba prób samobójczych zakończonych zgonem utrzymuje się ona na stałym poziomie od kilku lat. W 2020 roku zmarło w ten sposób 5165 osób, w 2021 roku 5201 osób, a w ubiegłym roku policja odnotowała 5108 samobójstw. Są to dane z 16 lutego 2023 roku. Następnie, drodzy Państwo, według Światowej Organizacji Zdrowia z 2019 roku Polacy odbierali sobie życie prawie najczęściej w Europie. Wskaźnik wynosi 23,9 samobójstw na 100 tysięcy osób, co sprawia, że zajmujemy czwarte miejsce w Unii Europejskiej. W 2020 roku życie odebrało sobie 106 osób, w 2021 125 osób, a w 2020 roku ta liczba osiągnęła 150 osób. Mówię tutaj o dzieciach i młodzieży. W stosunku do 2021 roku zanotowano więc wzrost o 20%, a wobec 2020 roku o ponad 40%. Są to próby samobójcze zakończone zgonem, lecz samych prób samobójczych jest więcej, bo ich status od 2019 roku się nieustannie podnosi. W 2022 roku samych prób samobójczych było 2093, a zakończonych zgonem 156. W tych badaniach mówimy tutaj o dzieciach i młodzieży. Takie dane nawet nie powinny istnieć. Decydując się na odebranie życia, odbieramy je nie tylko sobie, lecz również naszym bliskim. Ich codzienność już nigdy nie będzie taka sama. Myśli samobójcze towarzyszą też najmłodszym, dlatego rozmawiajmy, kontrolujmy nasz stan psychiczny naszych podopiecznych i nie bójmy się prosić o pomoc. Jeżeli widzimy lub czujemy, że stan któregoś z naszych bliskich pogarsza się, reagujmy. Dzwońmy pod telefony zaufania, porozmawiajmy, dopytajmy. Czasami jedna rozmowa może wiele zmienić. Słowa czasami mają większą moc niż czyny. Nie bójmy się przyznać, że jest nam źle i potrzebujemy wsparcia. Drodzy zebrani, liczę, że temat mojej prezentacji Was zainteresował i skłonił do refleksji na ten temat. Serdecznie dziękuję na uwagę i życzę miłego dnia.